Wysokości. A jednocześnie lubię <laughs> bardzo.
Co? Jak to?
Bardzo się boję wysokości i uwielbiam jednocześnie. Nie ma to żadnego sensu. Adrenalina działa.
No to tak, najbardziej chyba ten lęk wysokości mam i w związku z tym no, latanie samolotem temu nie sprzyja, więc no, na pewno tak, latanie samolotem.
Przed lataniem. Zdecydowanie. To jest największy mój strach.
No to głównie, że raczej coś by się stało komuś bliskiemu, prawda? Jakichś innych ciekawszych lęków nie mam, pająków się nie boję, więc...
Nie lubię pająków, węży, krokodyli. Strasznie mnie obrzydzają te zwierzęta. Taka moja pierwsza myśl od razu.
Powiem, że gry komputerowe w dużej ilości. <laughs>
Słodycze. Zdecydowanie. Słodycze.
Nie, to generalnie nie mam takich chyba zachcianek. Znaczy, no, wiem, że jak piję Coca-Colę czy jem chipsy, no to nie jest to za bardzo wskazane i źle się potem czuję, ale nie mam z tym problemu jakoś.
Ojejku, oglądanie Netflixa. <laughs> Chyba jak w większości z nas.
Oglądanie seriali. Raczej binge-watchowanie <laughs> seriali.
Tropikalna wyspa, <laughs> słońce, ciepło, drineczek, bez szachów.
Odpoczynek na jakiejś plaży z idealnie czystą wodą i nie martwienie się pracą. <laughs>
To jest problematyczne pytanie, bo są dwie opcje. Jedna opcja jest leżeć na plaży, popijać jakieś smaczne, słodkie drinki, czasem wejść do oceanu. A druga opcja to jest pójść w góry i sobie pochodzić przez parę dni, tak że się potem nóg nie czuje.
Bardzo lubię spędzać wakacje w miejscu, gdzie jest przede wszystkim ciepło, plaża i żeby można było odpocząć, ale bardzo też lubię takie miejscowości, w których można też coś zwiedzić.
Moje wymarzone wakacje, to już je sobie dawno wymarzyłam, to jest wyjazd statkiem na tydzień czy na 2 tygodnie, taki rejs i kolejno zwiedzać różne państwa, miasta. W nocy się śpi, a dniem się właśnie wycieczkuje i bardzo chciałabym czegoś takiego dokonać, ale taką zwykłą wycieczkę, taką prawdziwą, że jest przewodnik, że są ludzie inni, także turyści. Tak, to jest mój wymarzony rejs statkiem. No tak.
No szachowo na pewno mój mąż, który jest moim trenerem, który jest dla mnie takim przykładem właśnie, jak pracować nad szachami, jak grać w szachy, a życiowo, nie wiem, no zawsze przykład brałam z rodziców swoich, tak, więc to tutaj może tak o rodzicach powiem.
Jeżeli szachowo, to wiadomo, że tam ja zawsze to powtarzam, że Michał Tal mnie inspiruje. Szachowo tak, no życiowo, a raczej nie mam jakiegoś tam idola swojego.
Tal.
Czemu?
Szalone partie, dużo poświęceń, wszystko to, co się podoba.
Zawsze inspirowała mnie bardzo Judith Polgar, która nie dość, że potrafiła grać w czołówce światowej, ale do tego jeszcze zachowała bardzo, bardzo fajny charakter i bardzo przyjazna osoba.
Szachowo myślę, że ci najlepsi arcymistrzowie, Magnus i tak bardzo, bardzo lubię oglądać streamy Hikaru. Uważam, że bardzo fajnie mu to wychodzi, ten kontakt z publicznością i myślę, że to jest taka osoba, która największe wrażenie na mnie zrobiła przez czas pandemii i jego działalność.
Scooby-Doo.
Minionki. <laughs> Teraz i w dzieciństwie.
Bardzo lubię Minionki. To jest taka jedna z moich ulubionych bajek, takich obecnych, współczesnych, więc to jest moja słabość, Minionki.
Nie lubię bajek. <laughs> Nie, <clears throat> jak byłam mała, to lubiłam misia Puchatka.
Uwielbiałam kiedyś muminki, <laughs> małą Mi, <laughs> więc tak.
Z grania w szachy.
No to szachowo na pewno chciałabym zdobyć tytuł arcymistrza męskiego, żeby się wpisać w historię, ale to odległa droga, więc myślę, że w tym temacie bym chciała być tak zapamiętana.
Ze zdobycia Mistrzostwa Świata.
Mężczyzn? Ogólnego czy kobiet?
Kobiet. <laughs> Myślmy bardziej realistycznie.
Nie no, generalnie to zawsze moim marzeniem było być znanym wystarczająco z szachów, z grania w szachy i sukcesów szachowych. Nie tylko w Polsce, ale i na świecie. No i powiedzmy, że częściowo wyszło, częściowo gdzieś tam przystanęło.
O, na pewno. Już mam nadzieję, że troszeczkę jestem. Zdobywając ostatnio tytuł Mistrzyni Europy, mając jakieś tam sukcesy szachowe za sobą, więc no na pewno to jest fajne, ale zawsze dla mnie, podkreślam, najważniejsza jest rodzina, więc <clears throat> tu chciałabym mieć tą świadomość, że dobrze wychowałam swoje dzieci, że spełniłam się, znaczy czuję, że się spełniłam, ale tak na przyszłość, tak, że będę zawsze spełniona jako matka i żona.
Pod prysznicem raczej nie śpiewam. Ostatnio, bo to się często zmienia, ostatnio to jest Sabaton The Last Stand.
To zależy, bo mam, że tak powiem, różne fazy na słuchanie różnych piosenek i to mi się bardzo często zmienia. Więc czasami może być to jakaś piosenka, nie wiem, z lat 80., jakiś kompletny szał. Równie dobrze może być to jakaś współczesna piosenka nawet z rapu polskiego. To się bardzo, bardzo mi się to dużo razy zmienia.
A jest taka piosenka, która mi wpadła w ucho w trakcie olimpiady, gdzie zdobyłyśmy medal olimpijski. Jest to piosenka Zawsze do celu. I to jest taka piosenka, która mnie tak czasem motywuje. Lubię sobie w trakcie turnieju posłuchać.
Ojeju, zmienia się z turnieju na turniej zawsze.
Jest coś,
Pewnie co tydzień będzie jakaś inna.
co się
Ale pewnie jakieś, nie wiem, klasyki w stylu Lemon Tree czy coś takiego zawsze poprawia humor.
Mamy czasami takie piosenki, mówię o moich koleżankach szachistkach. Pamiętam, Klaudia jest taką zawodniczką, która zawsze puszcza jakieś takie motywujące, fajne piosenki. Czasami też to od niej ściągam i też się nim przysłuchuję, ale ja generalnie takiej jednej nie mam, ale lubię różnego rodzaju muzykę.
Ojeju, którąś z postaci z Marvela. Nie wiem, Doktorem Strange'em.
MacGyverem.
Pewnie jakieś science fiction, gdzie mogę się teleportować z miejsca na miejsce.
Wiesz co, ja mało oglądam w sumie filmy. Bardzo lubię Jamesa Bonda, więc może Jamesem Bondem. <laughs>
Fajnie by było być osobą, która robi coś, czego kompletnie ja nie robię. Jakiś film, kino akcji, jakieś ciekawe zwroty. Nie przychodzi mi teraz nic do głowy. Może w Bondzie takim wystąpić i się dobrze bawić. Laboratorium arcymistrza.
Moi wielcy poprzednicy.
No na pewno to pierwsza książka z serii Gelfanda była bardzo pouczająca i bardzo ciekawa. I myślę, że dużo dała też zrozumienia.
Wszystkie książki Gelfanda. Nie powiem jednej, bo wszystkie są świetne.
No ostatnio już wspominałam gdzieś w wywiadzie, przerabiam książkę wciąż Wojtka Morandy, która bardzo mi się podoba. Generalnie ja bardzo lubię studia szachowe, więc no tutaj mogłabym tego Kaspariana 2000, tam nie wiem ile, 546 ileś tam studiów, no to coś w tym stylu, to jest moja książka, do której zawsze wracam. No a tak to muszę powiedzieć, że książki szachowe są bardzo ciężkie.
Rada od Mistrzyni Europy.
Ale warto studiować, warto trenować i warto je wszystkie przeczytać.
Powinien być stanowczy, <laughs> zdecydowany, tak, i taki zawsze umieć postawić na swoim, że nie ma dyskusji.
Na pewno powinien być bardzo cierpliwy i powinien też podchodzić, mieć indywidualne podejście.
No na pewno na pracowitość, tak? Na pewno a punktualność też na przykład, może powiem o coś, może co, czego nikt nie mówił, a ja na przykład to bardzo lubię. Ja lubię dobrą pracę, zorganizowaną pracę, rzetelną pracę, <clears throat> pracę, w którą wkłada się serce. No też dobrze by było, gdyby to nie było tylko takie nauczycielskie, tak? Przychodzenie i wykładanie zrób to, zrób tamto, tylko jakieś ukierunkowanie pod zawodnika.
Powinien na pewno być konsekwentny, ale też częściowo wyrozumiały. No to musi się umieć dogadać z zawodnikami, bo jak no nie ma takiego jakiegoś połączenia, że więzi między zawodnikiem a trenerem, no to raczej ciężko o to, żeby ten zawodnik dobrze się z tym czuł.
Powinien przede wszystkim, myślę, potrafić dostosować się do odpowiedniego ucznia, bo nie każda osoba potrzebuje takiego samego wsparcia i takich samych debiutowych i ogólnie zasad szachowych. Tak niektórzy zawodnicy skupiają się bardziej na strategii, końcówkach czy taktyce, więc myślę, że takie dostosowanie się do odpowiednich potrzeb.
No to trzeba patrzeć, co robili moi rodzice i naśladować. Bo bardzo, bardzo dobrze to zrobili i nie zmuszali, ale zachęcali do dalszej walki o te największe sukcesy.
Myślę, że przede wszystkim nie zniechęcać do gry, zawsze wspierać się z pomysłami na wyjazdy, na pewno wspierać po porażce i nie zniechęcać do grania i po prostu trzeba być przy dziecku, ja bym tak to powiedziała.
Właśnie przede wszystkim być wspierający, a nie wymagający.
Bez przymusu wspierać. Jeżeli dzieciom się to podoba, jeżeli dziecko chce, no to wiadomo, kontynuować taką przygodę, ale nic na siłę. No nie mogą być ambicje rodzica większe niż ambicje dziecka.
Wiesz co, teraz to widzę, czego nie powinni robić, bo to najbardziej widać moim zdaniem. Ja sama jeżdżąc z moimi dziećmi, jak jeszcze grały, Po tych różnych mistrzostwach Polski, juniorów i tak dalej, to po prostu byłam przerażona tym, jak ci rodzice po prostu wszędzie wchodzą i wszędzie są, aż za bardzo są, chyba za dużo aż tego wszystkiego jest. Więc za moich czasów to było troszkę inaczej, było bardzo oddzielone. No mój tato był działaczem szachowym, jakoś się tak złożyło, że jeździł ze mną na te turnieje szachowe, ale większość zawodów, no to ja jeździłam bez rodziców. Był jakiś jeden opiekun czy jeden trener na nas wszystkich. Nie wiem, no pewnie to może nie było lepsze, ale była jakaś taka bardziej organizacja, może dzięki temu lepsza i jakoś bardziej się może skupiało, nie wiem. A teraz jest to takie wszystko, za dużo tego po prostu jest. Rodzic jednak powinien oczywiście wspierać, ale myślę, że trener jest najważniejszy, bo rodzic jest tylko opiekunem. Rodzic jest od tego, żeby zawieźć, zostawić i niech dziecko gra, niech dziecko dalej się rozwija. Nie powinien się wtrącać, szczególnie na przykład do pracy trenera, co widziałam niestety nagminnie. Wygodne, ale nie zawsze się to udaje zrobić, ponieważ no, jest teraz ten dress code, więc musimy grać w jakichś bardziej takich eleganckich, ale generalnie lubię takie sportowe buty.
Trampki.
Jak najwygodniejsze. Albo szpilki. <laughs>
To zdecyduj się. To które?
Zależy od nastroju.
Na pewno buty wygodne, jakieś na płaskim obcasie. Najbardziej lubię grać w różnych trampkach. Po prostu w momencie, jak siedzimy te 5 godzin, to jest taka wygoda.
No lubię, jak mam obcasy ubrane, ale jeżeli chodzi o wygodę, to lubię płaskie. Adidasy New Balance. Najbardziej wygodne buty. <laughs>
Czyli która opcja? Czyli
Zdecydowanie płaskie buty. Znaczy ładnie wyglądam w obcasach, wiadomo, ale najwygodniej mi w Adidasach.
<laughs> Monika.
Chyba Monika. Monika lubi <laughs> jeździć, z tego co mi wiadomo.
Monika. Ona bardzo lubi jeździć, lubi szybko jeździć. I bardzo pewnie to robi.
Monika. <laughs> Zdecydowanie.
Monika jest liderką tej.
Myślę, że przyczyniło się to do tego, jak w zeszłym roku odpowiedziała, że chciała być kierowcą Ubera, więc to może mieć znaczenie.
Ja. <laughs>
Piękne to jest, bo wszystkie prawie, że dziewczyny powiedziały o tobie.
Bardzo lubię prowadzić samochód, tak, więc mówię, no to może takie moje niespełnione marzenie jakieś, więc może kiedyś uda mi się móc rozwinąć jakąś szybszą prędkość na jakimś torze wyścigowym czy coś w tym stylu. Nie, bardzo lubię jeździć samochodem.
Monika.
Z Julką.
Z Oliwią.
Z Kariną. No już doświadczenie lata, także wiem, o czym mówię.
No na pewno Jolę i Karinę. Może dwie, bo akurat teraz zaraz idziemy na wspólny obiad, więc może później zagramy turniej szachowy i zamieni się to w imprezę. <laughs> Z Kariną.
Monika.
Też z Oliwią, myślę.
Pewnie też z Julką. Albo może z Kariną.
No to będę mało oryginalna, bo generalnie reszty dziewczyn nie znam jakoś za bardzo, więc tu z Monika i z Kariną to razem bym zaliczyła, że tak powiem.
<laughs> Nino. <laughs>
Monika.
Myślę, że Buksia.
Czemu? Jakiś powód szczególny?
No, myślę, że ma całkiem dobre notatki.
No to na pewno Jola, bo wiem, że ona jest na wysokim poziomie.
Myślę, że któreś z tych młodych zagranicznych, one się tam ciężko pracują. Na pewno któraś ma jakiegoś dobrego arcymistrza, trenera, który daje dobre notatki, ale czy tutaj myślę, że Nurgul Salimowa powinna mieć tutaj bardzo dobre opracowanie.